Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu. Przeciwnik liczył na gola, ale już po zagrożeniu. Drobne przypomnienie, choć prawdziwi kibice pamiętają. Już wkrótce arcyciekawe spotkanie dwóch drużyn Bundesligi. R B Lipsk zmierzy się z Borussią Dortmund.
Wydaje mi się, że możemy spodziewać się przede wszystkim otwartego meczu z dużą liczbą sytuacji podbramkowych, a to coś, co kibice lubią najbardziej.
Uderza na bramkę, ale był czujny, brawo!
Rzut rożny, kibice próbują ich zdopingować, wciąż przegrywają dwiema bramkami. Jak nie teraz, to kiedy?
A zatem jest decyzja, będziemy mieli zmianę na boisku, bo to jest ławka. Openda. No i chyba teraz ruszą z kontratakiem. Szansa! Gol! No co ja mam Państwu powiedzieć? Uwielbiam takie bramki. To samo chyba powiedzą kibice, którzy teraz wiwatują na cześć strzelca.
Widać tutaj jak na dłoni, ile może dać skuteczna gra z kontrataku. Można to było rozwiązać na kilka sposobów, ale szybka analiza sytuacji pomogła podjąć decyzję. Uderza bardzo mocno i takiej bomby nie dało się po prostu obronić.
Traci piłkę po tym doskoku. Wychodzi na pozycję. Proszę Państwa, kolejna bramka. Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Zobaczmy to jeszcze raz. Ależ bomba! Piłka była kopnięta z taką siłą, że niemal nie przebiła siatki. Co za gol!
Poszedł do przodu, od razu zrobiło się ciekawie. Ależ teraz rozczarowanie. Ten atak wyglądał obiecująco, a jednak spalił na panewce. Teraz pełna kontrola sytuacji na ugranie kilku minut. Xaver Schlager. Piłka do Rüdigera. Hajdara.
Cóż, trudno się dziwić niezadowoleniu fanów. Mają wszelkie prawo, by je głośno wyrażać, bo na razie nie da się na ich ulubioną ekipę patrzeć. Powiedzmy to sobie wprost.
Hajdara. Piłka do Rüdigera. I zdobywa piłkę. Teraz tylko dobrze to rozegrać. Ależ przechwyt, prawie pod bramką rywali. Za chwilę może być groźnie. Ryzykownie, ale skutecznie. Hajdara. Bramkarz dostaje piłkę. Rau. Xaver Schlager ma piłkę. Widzimy teraz, że do czasu meczowego doliczono minutę. Xaver Schlager. Końcowy gwizdek, drodzy Państwo. Dobry występ drużyny gości. Wywożą stąd cenne zwycięstwo.
W dzisiejszym meczu drużyna udowodniła swoją wyższość, po prostu wyglądała dużo lepiej w ofensywie. Cóż, pewne i zas...
Oto zaczyna się druga połowa meczu. Na pewno będzie ciekawie, bo graczom Borussii będzie zależało na odrobieniu strat. Ściąga na siebie uwagę całej obrony. Ależ okazja na gola! I jest! Tak jest gol! Proszę Państwa, mają teraz dwie bramki przewagi.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Podanie dociera do Brandta. Próbuje teraz szczęścia. Brawo! Fenomenalna interwencja. Szansa na błyskawiczny wypad pod bramkę rywala. Teraz biegiem. Tak! To jest bramka!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Cóż za spokój, cóż za precyzja. Zamienia tę fantastyczną okazję na bramkę. Takie sytuacje są formalnością tylko pozornie. Trzeba nerwów ze stali, żeby trafić i nie przedobrzyć.
Musiał się bramkarz zdrowo wyciągnąć, ale raczej nie zrobił sobie krzywdy. Strzał obroniony. To najważniejsze.
Takie parady mogą wydawać się czymś ekstremalnym dla zwykłego widza. Dla bramkarzy to chleb powszedni.
Teraz chcą wyjść z szybką kontrą. Ale niestety ta akcja kończy się niepowodzeniem.
Wciąż prowadzi piłkę. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. I teraz mamy przerzut na drugą flankę. Może dobrze dograć, pokazują się na pozycjach. Jednak schodzi do środka. Broni, dobrze. Teraz z rogu na jedenasty metr. Podręcznikowa wprost interwencja w polu karnym. Mają piłkę, mogą skutecznie skontrować rywala. Kontratak, a obrońcy wracają bez entuzjazmu. Odważnie i skutecznie, brawo! Zagrywają na dalszy słupek, może być groźnie. I teraz ponownie Borussia. Szansa na strzał. Proszę Państwa, kolejna bramka! Odjeżdżają na cztery gole. To się nazywa deklasacja.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
W futbolu różne rzeczy się zdarzają, ale to starcie wydaje się już być rozstrzygnięte. Julian Brandt. Świetny teraz dribbling, wciąż idzie na bramkę. Nie ma! Blok, brawo! Borussia Dortmund wprowadzi dwóch nowych zawodników do gry. Na jedenasty metr z rogu. No i jak Państwo widzicie, ta wrzutka z rogu pada łupem bramkarza. Mają teraz okazję, by szybko wyprowadzić atak. Okazuje się, że pogramy tylko o minutę dłużej. Sędzia gwizdże po raz ostatni. Zespół gospodarzy wygrywa ten mecz.
Tak, pokazali dziś, że kiedy są w formie, to nikt nie ma tutaj nic do powiedzenia.